Ludzkie serca przypominają radioodbiorniki, których przeznaczeniem jest zbierać sygnał, jednocześnie nie chwytając szumu. Co jest sygnałem, a co szumem w życiu duchowym? Jak pozbyć się nieistotnego szumu, żeby jak najlepiej odbierać sygnał? Odpowiedzi na te pytania w kolejnym odcinku podcastu Słowo Boże na co dzień. Nazywam się Krzysztof Augustyn i jestem księdzem katolickim, a Ty słuchasz podcastu, na którym znajdziesz rozważania oparte o Biblię i naukę Kościoła. Serdecznie zapraszam. Wszystkie myśli, rozważania, którymi dzielę się z Wami na kanale są owocem mojej osobistej, codziennej modlitwy, medytacji Słowa Bożego, i z tego wynikają dwa wnioski. Po pierwsze, Zawsze to przypominam, ale jeszcze raz powiem, to co tutaj mówię nigdy nie jest jakąś oficjalną wykładnią Ewangelii czy tekstów biblijnych, ani nawet to, o czym mówię najczęściej, nie jest głównym sensem tych tekstów, ale to, co ja się staram robić tutaj na kanale, to pokazywać, że Ewangelia jest bardzo praktyczna, bardzo życiowa i można ją czytać, modlić się tekstem Słowa Bożego, odnosząc to wprost do różnych sytuacji naszego życia. Zgodnie z tym, co właściwie dziś. Było w liturgii Słowa, w aklamacji przed Ewangelią śpiewaliśmy, że nasz zbawiciel Jezus Chrystus śmierć zwyciężył, a na życie rzucił światło przez Ewangelię. Ja staram się tak czytać teksty Biblii, szczególnie Ewangelii, żeby to rzucało światło na moje życie, a mam nadzieję, że też na życie wielu słuchaczy jest rzucone światło Słowa Bożego. To jest pierwsza rzecz. I druga rzecz, moi drodzy, moim marzeniem jest to, żeby każdy chrześcijanin. Potrafił i chciał modlić się w taki sposób i nawet poczyniłem ku temu pewne kroki. Otóż na kanale jest dostępna seria pod tytułem Głęboka Modlitwa i jeżeli mój drogi słuchaczu, moja droga słuchaczko jeszcze nie jesteś zaznajomiony, zaznajemiona z tą serią, gorąco zachęcam do tego, żeby sobie przesłuchać. Na ten moment jest dostępnych 8 odcinków. I one mają na celu wprowadzić słuchacza w sposób praktyczny w modlitwę medytacji, rozważania Słowa Bożego. Więc tam znajduje się wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby nauczyć się i zacząć praktykować taką formą modlitwy, co jest moim głębokim pragnieniem i marzeniem. A my idziemy, moi drodzy, do tekstu Ewangelii, który dziś w kościele czytamy. Jest to Ewangelia według Świętego Mateusza, rozdział 9, wersety 18 do 26. Ten tekst jest zbudowany w ciekawy sposób: otóż ma on budowę kanapki, a więc składa się z trzech elementów i ten pierwszy i trzeci są górą i dołem kanapki, i jest też środek. I dziś tym środkiem się nie będziemy zajmowali, więc też nie będę odczytywał tego fragmentu. Odczytam tylko tę górę i dół naszej kanapki. Posłuchajmy tekstu. Gdy Jezus mówił, pewien zwierzchnik synagogi przyszedł do niego i oddając pokłon, prosił: Panie, moja córka dopiero co skonała, lecz przyjdź i włóż na nią rękę, a żyć będzie. Jezus wstał i wraz z uczniami poszedł za nim. Gdy Jezus przyszedł do domu zwierzchnika i zobaczył fletnistów oraz tłum zgiełkliwy, rzekł Usuńcie się, bo dziewczynka nie umarła, tylko śpi. A oni wyśmiewali go. Skoro jednak usunięto tłum, wszedł i ujął ją za rękę, a dziewczynka wstała. Wieść o tym rozeszła się po całej tamtejszej okolicy. Mamy bardzo wiele interesujących szczegółów w tej scenie, na których chcemy skoncentrować naszą uwagę. Zacznijmy od tej sceny, gdzie Jezus już wszedł do domu zwierzchnika synagogi i zobaczył fletnistów oraz tłum zgiełkliwy. Mamy tych fletnistów i tłum zgiełkliwy, czyli są jacyś ludzie, którzy robią w tym momencie niepotrzebny hałas, zgiełk, zamieszanie. To jest szum, to jest absolutnie w tym momencie zbyteczne, niepotrzebne. Możemy sobie to wyobrazić, Ci ludzie, nie wiem co oni tam robią, ale tłum zgiełkliwy, jest hałas, niepotrzebny szum, i Jezus każe im odejść. Mówi, żeby sobie stąd po prostu poszli. I co ciekawe, ma miejsce opór materii. Oni nie chcą, a nawet jest napisane, że wyśmiewali go. Oni się po prostu z Jezusa śmiali prosto w twarz. Ale w końcu udało się, jest napisane, że usunięto ten tłum zgiełkliwy, i po tym jak usunięto tłum, ten hałas, szum, zgiełk, to nastąpiło spotkanie Chrystusa z dziewczynką, spotkanie dwóch osób, Chrystusa i dziewczynki. I chciałbym, żebyśmy mieli przed oczami tę scenę, a więc fletnistów i tłum zgiełkliwy, którzy robią niepotrzebny szum i oni są przeszkodą w tym, żeby Chrystus spotkał się z człowiekiem. Ten szum jest przeszkodą w spotkaniu Boga z człowiekiem. I idziemy, moi drodzy. Do tego przykładu, który będzie nam towarzyszył podczas dzisiejszego rozważania, czyli szum i sygnał. Szum i sygnał. Szum jest niepotrzebny, bo szum przeszkadza w odbiorze sygnału, szum zagłusza sygnał i my chcemy się dzisiaj zapytać, bo chcemy przenieść to porównanie szumu i sygnału, odbierania. Radia czy jakiegokolwiek innego odbiornika na nasze życie duchowe, bo powiedziałem, że nasze serca są jak takie odbiorniki. Tak jak radio jest przeznaczone do tego, żeby odbierać sygnał, a szum jest niepotrzebny, tak i nasze serca są przeznaczone do tego, żeby pewien sygnał odbierać. I jest też szum, który nam w życiu w tym przeszkadza. Więc zapytajmy się, co w naszym życiu jest sygnałem, a co jest szumem. Sygnał to jest coś najważniejszego. Chcemy, nasze serca są nastawione na to, żeby odbierać sygnał. Co to takiego jest? Moi drodzy, sygnałem są relacje, więzi. To są najważniejsze rzeczy, sprawy, jakie są w naszym życiu. To jest największy skarb. Relacje, więzi to jest coś, co tak naprawdę ma w życiu wartość. Tego chcemy strzec, to chcemy pielęgnować. To chcemy pogłębiać, relacje i więzi. I mówimy tutaj zawsze o więzi w potrójnym aspekcie: więc więzi z Bogiem, więzi z innymi i więzi z samym sobą. To jest, moi drodzy, myśl, która jest mi bardzo bliska. Też wielkim takim orędownikiem, głosicielem tej myśli był ksiądz Krzysztof Grzywocz, na którym ja się też bardzo wiele wzoruję, słucham wiele jego konferencji i gorąco polecam. Wszystko, co jest dostępne. Czy na rynku wydawniczym, czy do słuchania, i jest podpisane nazwiskiem Ksiądz Grzywosz, to ja gorąco, gorąco to polecam. Więc moi drodzy, wracamy. Sygnałem są relacje, więzi, które są naszym największym skarbem, i nasze serca są nastawione na odbiór przeznaczone do tego, żeby odbierać sygnał, czyli żeby wchodzić w relacje, wchodzić w więzi z Bogiem, z innymi i z samym sobą. To zapytajmy się w takim razie, co jest w naszym życiu szumem. Czyli, co nam przeszkadza spotykać się z Bogiem, z innymi i z samym sobą? I chciałbym w tym momencie, moi drodzy, zacytować fragment książki Ojca Krzysztofa Pałysa, który jest dominikaninem. Ostatnio wydał książkę, którą już polecałem, chyba jeszcze raz ją gorąco polecam, pod tytułem Hewel. Hevel. I kiedy myślałem o tej Ewangelii. Nad tym przykładem to od razu przypomniał mi się fragment tej książki, który pozwolę sobie teraz zacytować. Ksiądz Krzysztof Pałys mówi tak: Statek nie tonie od wody, która go otacza, ale od tej, która dostaje się do środka. Elektronika zwodzi nas w pole, zagłuszając to, co duchowe. Nowy SMS, wiadomość na Facebooku, kolejny tweet, na który należy zareagować. To wszystko jest w znacznej większości produkcją bezwartościowego szumu o żywotności muszki owocówki. To, moi drodzy ojciec Krzysztof Pałys, więc on tutaj nas nakierowuje, od razu podaje taki pomysł, co w naszym życiu jest tym bezwartościowym szumem, który bardzo często nas odwodzi od głębokich relacji z Bogiem, z innymi i z samym sobą. Czymś, co nas wyjaławia. On mówi o elektronice. O tweetach, SMS-ach, Facebookach, social mediach. Myślę, że można się z nim zgodzić i wielu z nas się pod tym podpisze. Ja się pod tym podpisuję w całości. Oczywiście to nie jest tak, że to jest wszystko w całości złe, że należy z tego zrezygnować i tak dalej. Myślę, że to rozumiemy, ale mamy świadomość, że to jest pewnie sfera w życiu wielu z nas, która domaga się uporządkowania. Być może jest tak, że wielu z nas elektronika, szczególnie jej nadmiar, bo tu chodzi, że tego jest za dużo. Że to nas wewnętrznie wyjaławia, że to czyni jakąś taką pustkę, zostawia w naszym sercu, że może być tak, że elektronika, social media, czy jakieś sprawy z tym związane, jest tym bezwartościowym szumem, który ostatecznie niby to ma nas zbliżać do innych, ale może być tak, że tak naprawdę te sprawy oddalają nas, uniemożliwiają nam budowanie głębokich więzi z Bogiem, z innymi ludźmi i z sobą samym. Chciałbym, żebyśmy, moi drodzy, spróbowali zobaczyć, czy faktycznie tak jest. Każdy z nas musi to osobiście tak naprawdę rozeznać, co w moim życiu jest bezwartościowym szumem, który mi przeszkadza, który uniemożliwia odbiór sygnału, który uniemożliwia wchodzenie w głębokie i pielęgnowanie głębokich więzi z Bogiem, z innymi i z samym sobą. I po raz kolejny zacytuję jeden z moich ulubionych fragmentów z Księgi Mądrości Syracha. Rozdział 37, wersety 27 i 28, bo ona nas ukierunkowuje, że każdy z nas musi to osobiście rozeznać. Mówi Syrach takie słowa: Bardzo je lubię. Synu, w życiu doświadczaj siebie samego patrz, co jest złem dla ciebie i tego sobie odmów. Nie wszystko służy wszystkim, i nie każdy we wszystkim ma upodobanie. Kapitalne słowa, które zachęcają każdego z nas do osobistego przyglądania się, rozeznawania tego, co jest w moim życiu szumem, co mi nie służy, co mi przeszkadza w, budow co mi przeszkadza w budowaniu głębokich relacji. I podam, moi drodzy, kilka przykładów, które mogą być jakąś tam inspiracją co w życiu pewnych ludzi jest szumem i w jaki sposób oni te, z tego zrezygnowali. Zacznijmy ode mnie. Otóż moi drodzy, ja od już długiego czasu, chyba to już nawet ze dwa lata, nie mam w komórce, w telefonie, w smartfonie, nie mam żadnych social mediów, w sensie nie mam ani Facebooka, ani Messengera, z mojej komórki można dzwonić, można odbierać SMS-y, gps -y, jakieś tam różne rzeczy, ale chodzi mi o to, że ja nie mam takich rzeczy, które by mi przeszkadzały, które by mnie ciągle wytrącały, odwracały moją uwagę. Więc te inne rzeczy oczywiście je mam, korzystam z nich, ale mam je na komputerze, więc wtedy, kiedy ja chcę, po to sięgam, mam w jakiś sposób to ograniczone. I mi to osobiście służy, ja z tego bardzo cieszę i podtrzymuję tę decyzję, więc ja w telefonie tego nie mam, ani Facebooka, ani Messengera. Mi to osobiście bardzo służy. Kolejny przykład, moi drodzy, znam człowieka, który po wyjściu z pracy Wyłącza w ogóle telefon. Wyłącza telefon, rzuca go w kąt, tego już nie ma. Dlaczego to robi? Żeby być z rodziną. On ma żonę, dwie córki, i tak nie wiem, czy dalej to praktykuje, ale kiedyś jeszcze, kiedy o tym słyszałem, to taki, robił coś takiego. Dla mnie to było taką wielką inspiracją, i pomyślałem sobie, no, bardzo ciekawy pomysł. Oczywiście nie każdy może coś takiego zrealizować, ale pamiętamy, badaj siebie samego. Mówi Syrach. Jeszcze inny kolega to już ksiądz, miał taką praktykę, ciekawe czy dalej ją ma, że o godzinie 21:00 on odstawiał całą elektronikę, wszystkie telefony, komputery o godzinie 21:00 po prostu z tym kończył. Jeszcze jeden przykład, ja moi drodzy, na spotkania, jakieś takie wieczorne w gronie znajomych, przyjaciół czy kiedy przyjeżdżam na kawę odwiedzić jakiegoś księdza, to albo nie biorę ze sobą w ogóle telefonu komórkowego, albo go gdzieś odstawiam daleko. Po to, żeby on nie przeszkadzał, bo najważniejsze jest spotkanie, najważniejszy jest człowiek, rozmowa. Odstawiam go też na bok po to na przykład, żeby też jak kolega pójdzie mi zrobić kawę, to wtedy jest taka myśl, a to sobie wezmę telefon, coś tam popatrzę. Nie robię tego po to, żeby się nie rozpraszać, żeby się skoncentrować na spotkaniu, na tej drugiej osobie, żeby nic nie wytrącało ze skupienia uwagi. To jest tylko, moi drodzy, kilka przykładów, takich wrzutek na to, jak, jaki może być szum i w jaki sposób można też z tego zrezygnować, bo tak jak mówimy, szum to jest przeszkoda w budowaniu, w podtrzymywaniu, w pogłębianiu relacji z Bogiem, z innymi i z samym sobą. I teraz, moi drodzy, idziemy do naszego życia, bo tak naprawdę to było kilka przykładów, które miały być taką inspiracją dla każdego z nas bo tak jak mówi nam syrach, mądrość syracha, to każdy z nas musi badać samego siebie i rozeznać, czy to coś w moim życiu jest szumem, czy to mi przeszkadza w budowaniu głębokich więzi. Bo może być tak, że dla kogoś smartfon czy social media w ogóle nie jest żadnym problemem i nie jest w jego życiu szumem, chociaż wydaje mi się, że raczej jest to bardzo mało prawdopodobne, bo te rzeczy są tak skonstruowane, żeby nas od siebie uzależniać. Jest ciekawa książka Uzależnienia 2.0. Taką czytałem, która pokazuje, że te sprawy, różne internetowe aplikacje, są tak konstruowane, żeby nas od siebie uzależniać. Ale to taka mała dygresja. Więc podejrzewam, że wielu z nas ma z tym problem, i jest to być może dla wielu z nas bezwartościowy szum, który przeszkadza w budowaniu głębokich więzi. Więc moi drodzy. Jakie ćwiczenie dla nas? Jaką korzyść chcemy z tego rozważania wyciągnąć? Otóż każdy z nas chciałbym, żeby spojrzał osobiście na własne życie i spróbujmy popatrzeć, co w moim życiu jest takimi fletnistami. Więc tak jak w Ewangelii byli ci fletniści i tłum zgiełkliwy, którzy tam przeszkadzali, robili szum, i przez to Chrystus tam nie mógł do tej dziewczynki się przebić. Więc każdy z nas niech popatrzy na swoje życie, zastanowi się i rozważy, co jest. Szumem w moim życiu, co przeszkadza mi w relacjach, co przeszkadza mi w relacji do Boga, co przeszkadza mi w głębokiej modlitwie, w skupieniu, co mnie rozprasza, co mi przeszkadza w pogłębianiu więzi z innymi, z moją rodziną, z moimi przyjaciółmi, co mi zabiera czas, który mógłbym przeznaczyć na spotkania, na więzi. Więzi są największym skarbem naszego życia. I co mi zabiera czas, który mógłbym przeznaczyć na spotkania? Co mi zabiera jakieś wewnętrzne skupienie, co mnie rozprasza, co mnie wyjaławia, co powoduje, że odwracam się od siebie, od swojego serca, mam mniejszy wgląd w siebie. Popatrzmy na to, każdy z nas osobiście, co jest tym szumem, który mi przeszkadza w tych kwestiach w kwestii pogłębiania więzi z Bogiem, z innymi ludźmi i z samym sobą. I tak jak mówię, jeszcze raz powtórzę każdy z nas, Rozeznaję to osobiście, bo dla każdego z nas to może być co innego i to niekoniecznie musi być elektronika. Podałem ten przykład, o tym mówił ojciec Krzysztof Pałys. Myślę, że wielu z nas to dotyczy, ale to wcale nie musi być tak, że to akurat elektronika, internet, social media czy coś z tym związanego. To może być coś innego. Chodzi mi o to, żeby każdy mógł się przyjrzeć swojemu życiu, swojej codzienności, temu, czemu poświęca czas i co jest bezwartościowym szumem, który po prostu blokuje rozwój w relacjach. Co dalej? Jak już to rozpoznamy i widzimy, że to jest szum, a szum ze swojej natury jest bezwartościowy. On do niczego nie służy. On tylko zagłusza sygnał, powoduje, że sygnał jest mniej słyszalny, szum jest niepotrzebny. Więc co robimy z tym, co jest niepotrzebne? Wyrzucamy to, po prostu wywalamy. Więc chcemy po prostu się tego pozbyć. Jeżeli faktycznie rozpoznaje, że coś w moim życiu jest szumem, to, to jest niepotrzebne, to jest zbyteczne, to jest naprawdę bezwartościowe. Więc chcemy to wyrzucić. I tutaj się pojawiają przeszkody, bo tak jak w Ewangelii był opór oni nie chcieli tak jakoś łatwo cifletniści i ten tłum zgiełkliwy wyjść. Co więcej, nawet oni się śmiali z Jezusa, wyśmiewali go. I może być tak, moi drodzy, że kiedy my rozeznamy, że coś w moim życiu jest bezwartościowym szumem i ja chcę się tego pozbyć. To może być tak, że to coś już tak głęboko wrosło w moje życie, w moją codzienność. To jest już tak zakorzeniony nawyk w moim życiu, że może być tak, że ten nawyk zaśmieje nam się prosto w twarz, wyśmieje nas. My będziemy chcieli się go pozbyć, on po prostu nas wyśmieje. Że to nie jest takie proste. Nie należy się tym zniechęcać. Należy szukać nowych sposobów, form, jak można się tego pozbyć, jak można zbudować nowe nawyki, w jaki sposób ten Szum, który jest bezwartościowy, ograniczyć, żeby było jak najwięcej sygnału, czyli jak najwięcej spotkań, relacji z Bogiem, z innymi i z samym sobą. Więc to jest, moi drodzy, celem. Warto mieć to na uwadze, że chcemy się pozbywać szumu. Nie tylko, żeby powstała jakaś pustka, ale żeby było w tym miejscu pozostawionym przez ten szum coraz więcej sygnału, czyli coraz więcej spotkań, coraz więcej czasu, zasobów, możliwości na spotkania z Bogiem, z innymi i samym sobą. I to jest tak naprawdę celem najważniejszym, Clou, kwintesencją tego, o czym chcę, o czym chciałem dzisiaj powiedzieć, czym się podzielić. Że to wszystko jest po to, że to ma służyć relacjom. To ma służyć temu, że mamy więcej czasu, energii, zasobów na spotkania, na relacje i z Bogiem, i z innymi, i z samym sobą. Moi drodzy, już powoli zmierzamy do końca. Jeżeli ktoś chciałby poszerzyć sobie ten temat. Temat korzystania z elektroniki, social mediów czy takich spraw internetowych, to ja przeczytałem na ten temat dwie książki. Polecam je, są dobre, ale nie jakieś takie kapitalne czy szałowe, że komuś szczęka opadnie na podłogę, ale. Co są to wartościowe książki? Jeżeli kogoś interesuje temat, to podam dwa tytuły. Wyloguj swój mózg, to pierwszy tytuł, Wyloguj swój mózg. I drugi tytuł, Cyfrowy minimalizm. Cyfrowy minimalizm. Więc w tych książkach można znaleźć pewne wskazówki i też taką podbudowę teoretyczną, dlaczego warto w swoim życiu ograniczać elektronikę. Myślę, że one motywują do pewnych zmian. Mi też te książki pomogły w pewnych zmianach, w takim ograniczeniu tego szumu, tej całej elektroniki. Też polecam jest taki filmik na kanale pana Tomasza Samołyka, zresztą polecam jego kanał. On zatytułował to dlaczego warto uwolnić się od smartfona. Tam też myślę, że można zaczerpnąć jakieś inspiracji co do tego jak w swoim życiu bezwartościowy szum ograniczyć. To moi drodzy, zmierzamy do końca, chciałbym podsumować dzisiejsze rozważanie. Więc ch chciałem pokazać, że nasze ludzkie serca są podobne do Odbiorników, więc ludzkie serca są przeznaczone do odbioru sygnału. Sygnałem, czymś, co jest najważniejsze w życiu, są relacje, więzi z Bogiem, z innymi i z samym sobą. Ludzkie serce jest zaprojektowane po to, żeby jak najwięcej tego sygnału odbierać. Jest przeznaczone do tworzenia więzi. W odbiorze sygnału, czyli w budowaniu więzi, przeszkadza nam szum, bezwartościowy szum, który jest nieistotny, on zagłusza sygnał. I my chcieliśmy się dzisiaj konfrontować, zapytać każdy siebie osobiście, co jest szumem w moim życiu, co mi przeszkadza? Poświęcać czas, angażować się w relacje więzi z Bogiem, z innymi, z samym sobą. I chcemy się tego szumu pozbyć. Jeżeli rozeznamy, rozpoznamy, że coś w moim życiu jest bezwartościowym szumem, to to jest niepotrzebne. Nie ma co tego trzymać i należy się tego po prostu pozbyć. Nie będzie to łatwe, będzie opór. Jeżeli to jest silny nawyk, to jeszcze on nieraz zaśmieje się nam prosto w twarz, ale my się tym nie chcemy zniechęcać i chcemy szukać sposobów, form i metod do tego, żeby ten szum w naszym życiu ograniczać, żeby sygnału było jak najwięcej. Moi drodzy, bardzo serdecznie wam dziękuję za uwagę, za wszystkie komentarze, życzliwe. Też oczekuję zawsze jakichś słów krytyki, może polemiki. Też jestem na to bardzo otwarty. Chcę też powiedzieć, że rozpocząłem już pracę nad pisaniem książki pod tytułem Owocna Spowiedź. Jestem tym bardzo taki podekscytowany, cieszę się na to i mam nadzieję, że, że wszystko się uda. Bardzo serdecznie i gorąco wszystkich słuchaczy pozdrawiam. Zapewniam o modlitwie i bardzo dziękuję za Waszą modlitwę. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.